Możemy ustawiać pozycje dla elementów na różne sposoby. W tej lekcji pokażę Ci taki podstawowy sposób, którego sam często nie używam, natomiast chcę, żebyś o nim wiedział. W kolejnych modułach przedstawię Ci lepsze sposoby, ale tak jak mówię, warto wiedzieć o wszystkich. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Także przygotujemy sobie teraz jakiś prosty przykład. Dodamy sobie tutaj nowy znacznik article i wewnątrz dodamy paragraf, w środku tekst na przykład na czterdzieści wyrazów. Następnie dodamy sobie zdjęcie. Skorzystamy tutaj ze zdjęcia, które wcześniej używaliśmy. Dodajmy jeszcze alt dla tego zdjęcia, żeby to było zgodne z najlepszymi praktykami. Kolejny paragraf na dziesięć wyrazów. Ok, i nadajmy tutaj odpowiednie klasy. Także najpierw mamy header text. Dla zdjęcia dodamy header I M G i dla paragrafu z dołu dodamy footer text. Ok, także przejdźmy od razu do styli. Dla header text dodamy szerokość osiemdziesiąt procent. Dla zdjęcia, czyli header I M G, dodamy szerokość na dwadzieścia procent. No i stopkę na razie zostawimy pustą, ale przygotujemy sobie na ewentualne późniejsze dodanie styli. Ok, czyli zauważ, że nasz tekst zajmuje osiemdziesiąt procent szerokości, a zdjęcie zajmuje dwadzieścia procent szerokości. Także jak teraz zrobić, aby element tekst był po lewej stronie, tak jak jest, a zdjęcie było tutaj po prawej stronie, ponieważ mamy tutaj już specjalnie zostawiony odstęp. Także możemy to zrobić między innymi za pomocą właściwości float. Czyli dla header text dodajemy float left, dla header I M G dodajemy float right i co ważne, dla naszego footera musimy dodać clear both, tak żeby on już mógł zajmować sobie całą szerokość. Jeżeli byśmy tego nie dodali dla footera, dodajmy tutaj trochę więcej tekstu. Jeżeli tutaj nie byłoby tego clear both, to wtedy nie wyłączylibyśmy tego e, tak jakby pozycjonowania i zauważ, że ten tekst już tutaj się wcześniej nam zaczyna. Natomiast jeżeli go wyczyścimy, to pozycjonowanie, no to dopiero tekst zaczyna się pod zdjęciem. Czyli najpierw pozycjonujemy za pomocą właściwości float left ten tekst, żeby był po lewej stronie, czyli wskazujemy mu pozycję po lewej stronie. Następnie dla header I M G Ustawiamy pozycję po prawej stronie, ale musimy pamiętać, że jeżeli chcemy wrócić do normalnego pozycjonowania już pod spodem, to musimy użyć tutaj właściwości clear both i wtedy już tutaj wszystko, co będzie poniżej, no to będzie już miała domyślne wartości. Także tak to wygląda. Tak jak Ci mówiłem, my w szkoleniu będziemy używali trochę innego pozycjonowania, moim zdaniem łatwiejszego, natomiast warto, żebyś również znał to podejście, które ustawiamy właśnie za pomocą float left, float right oraz na koniec musimy go wyczyścić za pomocą clear both.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.